Obudzili się Hubka i Czaja, Śląskowi grozi oderwanie od macierzy, czy być może idea państwa regionów znalazła swojego promotora? Ile wiemy o śląskiej autonomii, ile wiedzą o niej polscy politycy i co wiedzieć powinni? Doktor Jerzy Gorzelik, szef ruchu, będzie gościem czwartej władzy. Niedziela, dziesiąta dziesięć, Marek Czyż, zapraszam.
Grudzień w T V S. Miłość, intryga i namiętność. To doskonałe zestawienie to oczywiście serial Pasjon Morena. Do zobaczenia tylko na antenie T V S. Simply Sapney. Cztery młode kobiety, cztery różne spojrzenia na świat. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej pięć. Ciekawe historie dla ciekawych świata. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej. Grudzień w T V S. Polecamy.
Bez tydzień ziemlok, we święta gąska, kuchnia śląska, o kuchnia śląska.
Kuchnia po śląsku w sobotę o osiemnastej. Zaprasza Remigiusz Rączka.
Kuchnia śląska, o kuchnia śląska.